Witam, chciałbym wam pokazać swoje kurczaczki w inkubatorku. Powiem tak, minęły już trzy tygodnie, odkąd je wstawiałem. Jak widzicie, kurczaczki są, zaraz otworzę. E, to są skorupeczki, widzę, no i kolejne jajka, które jeszcze mam. Otworzymy drzwiczki, żeby tu było lepiej widać. Tam się włączy, kurde. O. To jest tacka właśnie z nimi. Wcześniej mówiłem. One wypadają do tej tacki. A tu są te jajka, które mi się lęgną. O. Puste, puste. Trzeba je wszystkie wyzbierać. Na razie odrzucę tu na bok. No będę zbierał kurczaczki, już, już są wysuszone. Bo słyszałem, że w nocy już się odzywały, no niektóre jeszcze nie bardzo. Ten wypłoszek to ma jakiś taki jeszcze mokry, dopiero co wylazł. Niektóre widzę już są takie żywe. O. Widać, że to będzie czubatka już po główce. No i będziemy przekładać, będziemy liczyć. Kurczaczki przełożyłem do pudełka już z lampką, niech się trochę grzeją. Nie wiem, z siedemnaście, z osiemnaście chyba tutaj ich mamy. Yy, zostało jeszcze piętnaście jajek w inkubatorze. Widzę, tam się jedno kluje, praktycznie za chwilę wyjdzie, niektóre jeszcze nie. No zobaczymy, myślę, że do jutra co najmniej muszę te jajka jeszcze trzymać w nim. Coś może się jeszcze wylęgnie. No ale już się cieszę, są kurczaczki. Miałem tutaj białoczuby, były czubatki trójbarwne. Widzę, że białoczuby są już widoczne, widać takie białe te łebki. To one. Były jajka kochinków, ale widzę najwięcej jest właśnie czubatek. Fajnie, zobaczymy, jak będą rosły.